Siema, w dzisiejszym filmie pokażę, jak zrobić nie. Siemka, w dzisiejszym filmie pokażę, jak zrobić takie portretowe, jak wam się właśnie wyświetla. I takie portretowe mam właśnie na YouTubie. I teraz zamierzałam sobie zmienić, więc myślę, żeby wam pokazać, jak to zrobić, więc najpierw mamy tutaj te trzy aplikacje i tych trzech aplikacji potrzebujemy, żeby zrobić to portretowe. A więc no, możemy zaczynać. Pierwsze zaczynamy od katalog twórca awatarów. No i właśnie jesteśmy w tym awatar katalog. No i tutaj ja już mam, jak widzicie, takiego nowego skina na portretowe, takiego szalonego, fajnego. Fajny, podoba się? A więc dobra, zacznijmy. I patrzcie, mamy tutaj takie błyszczyki i musimy je kliknąć. I tutaj mamy takie pozuj edytor. I teraz możemy sobie edytować. Ja sobie teraz poedytuję i wy możecie jak chcecie. Właśnie skończyłam. I teraz klikamy sobie to zdjęcie. I teraz mamy tutaj tą pozę, co wy zrobiliście. Ja zrobiłam sobie taką. Fajna, co nie? I teraz klikamy ten obrazik. I tutaj mamy taki kolor elementu i możecie sobie dać jaki chcecie. Ale najlepiej to można biały albo taki zielony. Bo taki zielony też jest fajny. Bo to jest ten screenshot, czy jak to się nazywało? Dobra, nieważne. To jest taki screenshot, nieważne. I teraz musimy zrobić screena. Jak nie wiecie, jak to robić, no to spytajcie taty, mamy i musimy sobie zrobić tego screena. I w zdjęciach już mamy tego screena. I naszym kolejnym etapem jest wejście w Google. I teraz jak mamy to Google, to musimy wyszukać GFX Roblox Stars Pink. Zależy, jakie chcecie gwiazdki. Jak chcecie na przykład takie gwiazdki, takie różowe, albo zależy, jaki kształt chcecie. Jak nie chcecie na przykład gwiazdek, no to wpisujecie GFX Roblox i po prostu tutaj macie taki GFX, czy jak to się mówi. <clears throat> Tutaj możecie sobie wybierać Y2K, nie wiem, takie gwiazdki, takie gwiazdki. Możecie sobie cokolwiek wybrać. I jak już będziecie mieli swoje, to po prostu musicie to przytrzymać. I tutaj macie takie zapisz w zdjęciach i musicie na to kliknąć. I to wam zapisze w zdjęciach. To wam zapisze w zdjęciach. Piszę w zdjęciach, to wchodzimy do CapCut. I w CapCut klikamy edytor zdjęć.
I tutaj właśnie mam takie zdjęcia Roblox, ale nie chcę ich pokazywać. A więc klikamy sobie to serduszko. Ja mam ogólnie takie serduszko, a wy co wy macie, to po prostu to klikacie, co wy macie. I ogólnie mamy tutaj takich wiele opcji i klikamy dodaj zdjęcie i mamy tutaj takiego ludzika, a więc klikamy dodaj i dodaj. I mamy tutaj takiego ludziczka, czyli mnie, a wy macie siebie. Zależy, jaką sobie zmienicie postać w tym awatar katalog. I teraz klikamy wycinanie. I teraz musimy sobie zmniejszyć na maksa, przybliżyć i wyciąć tak, aby nie wyjeżdżać za linię. Jak przez przypadek wyjedziecie za linię na przykład tak, to bierzecie sobie gumkę i wycieracie. Nie wiem, jak to powiedzieć, ale po prostu tak wycieracie i do roboty. I ja już mam właśnie gotowe i możecie sobie tak zwiększyć to teraz, jak chcecie. Ja sobie tak to tak przystawię. Tak sobie to przystawię. I tu jest takie serduszko właśnie i mamy gotowe właśnie. I jak tak macie to Exploruj, to musicie dołączyć do CapCut. Ja już mam to, bo ja już mam długo CapCut, a więc możecie sobie, jak chcecie za darmo, to możecie zrobić screena po prostu i będziecie mieli już gotowe na zdjęcia. Słuchajcie widzowie, nasze zdjęcie profilowe jest już gotowe. Jak Wam się podobał film, to zostawcie łapkę w górę i suba pod tym kanałem, bo już wbijamy 1000. I papa, kochani!